Każdy człowiek na ziemi ma problemy, ale niewielu ludzi przeszło przez takie życiowe próby, jakie stały się udziałem patriarchy Hioba. Jego postawa wobec cierpienia została opisana jako wzór dla nas. Dlaczego ludzie cierpią? Jak powinniśmy odnosić się do problemów, które nas spotykają?
Pewnego dnia synowie Boży stawili się przed Stwórcą. Przedstawiciele wszystkich światów byli obecni w zgromadzeniu. Także szatan przybył i zasiadł w radzie jako panujący nad ziemią.
Skąd przybywasz, szatanie?
Z ziemi.
Czy zauważyłeś mojego sługę Hioba? Nie ma na całej ziemi takiego jak on. Jest to człowiek prawy i bez winy.
Czy sądzisz, że Hiob służy ci tylko dlatego, że cię miłuje? Nic podobnego. Hiob służy ci tylko dlatego, by otrzymywać błogosławieństwa, jakie mu dajesz. Błogosławisz mu tak, że jego stada pasą się na wszystkich okolicznych wzgórzach. Hiob jest najbogatszym człowiekiem na ziemi. Otoczyłeś go swoją opieką, ale jeśli zabrałbyś mu wszystko, co ma, wtedy będzie ci w twarz złorzeczył. Ha, ha! Wtedy przekonasz się, że Hiob wcale cię nie kocha.
Zatem niech tak będzie. Wszystko, co ma Hiob, jest w twoich rękach, ale nie wolno ci tknąć jego samego.
Gdy spotkanie dobiegło końca, szatan natychmiast zabrał się do działania, by pozbawić Hioba tego, co miał.
Jaki uroczy dzień. Życie jest piękne. Bóg nam błogosławi, czyż nie?
Tak, to prawda. Mamy wspaniały dom i wielki majątek. Dobrze żyć w dostatku.
Panie mój, panie mój!
Uspokój się, dobry człowieku. Co się stało?
Nieszczęście, panie mój, straszne nieszczęście. Sabejczycy napadli na nas znienacka, gdy oraliśmy pola. Zabili twoje sługi i zabrali wszystkie woły. Tylko ja uszłam życiem.
Wejdź do domu i odpocznij, padasz z nóg.
Panie, panie, gdy paśliśmy owce, ogień spadł z nieba i spalił twoje stada i pasterzy. Tylko ja ocalałem.
Dobrze, że nic ci się nie stało. Usiądź i uspokój się. Przeżyłeś straszne chwile.
Ach, Hiobie, co my teraz zrobimy? Straciliśmy woły, owce i sługi. To niemal połowa naszego majątku. Co my teraz zrobimy?
Pamiętaj, moja droga, że nie straciliśmy wszystkiego. Najważniejsze, że naszym dzieciom nic się nie stało. Dobrze, że Bóg czuwa nad nimi.
Panie, panie! O nie, co tym razem? Panie mój, trzy oddziały Chaldejczyków zaatakowały nas i porwały wszystkie twoje wielbłądy. Twoi słudzy polegli. Tylko ja uszedłem z życiem i przybiegłem, by ci o tym powiedzieć. Ach, Hiobie, co my teraz zrobimy? Dlaczego Wszechmogący nam to robi? Dlaczego nas tak doświadcza?
Panie mój!
Mów, chłopcze, mów.
Twój najstarszy syn zaprosił wszystkich swoich braci i wszystkie swoje siostry na przyjęcie. Gdy wszyscy byli w domu, wielki wicher zerwał się i uderzył w dom tak, iż się zawalił. Wszystkie twoje dzieci zginęły.
O nie, tylko nie to!
Bóg daje i Bóg odbiera. Niech będzie imię Pańskie błogosławione.
Przed obliczem Boga ponownie zebrała się rada. Szatan i tym razem przybył jako reprezentant ziemi.
Skąd przybywasz, szatanie?
Z ziemi.
Czy zauważyłeś, że mój sługa Hiob nadal jest mi wierny, choć utracił wszystko, co cenne?
Skóra za skórę. Człowiek odda wszystko, co ma, za swoje życie. Pozwól mi go tknąć, a z pewnością będzie cię przeklinać.
Niech tak będzie, Hiob jest w twoich rękach, ale nie wolno ci odebrać mu życia.
Szatan odszedł sprzed oblicza Stwórcy, pewny tego, że tym razem uda mu się zerwać więź Hioba z Bogiem.
Mężu, masz gorączkę, coraz gorzej z tobą.
Całe ciało patriarchy pokryły bolesne wrzody. Hiob cierpiał nieustannie, nie mógł jeść ani pić. Skorupą z rozbitego garnka nacinał nabrzmiałe wrzody. Z dnia na dzień było ich coraz więcej. Hiob słabł coraz bardziej, a jego ból stawał się nie do zniesienia.
Mężu, wyglądasz, jakbyś żywcem się rozkładał. Nie mogę na to patrzeć. Czy nadal chcesz się trzymać swojej wiary? Czy nie lepiej byłoby dla ciebie, gdybyś przeklinał Boga i umarł?
Kobieto, mówisz, jakbyś była niespełna rozumu. Czyż nie powinniśmy przyjmować wszystkiego, co Bóg nam zsyła, zarówno tego, co dobre, jak i tego, co złe?
W całej swej nędzy i cierpieniu Hiob nie odwrócił się od Pana. Przeciwnie, błagał go o siłę, by przetrwać. Szatan nie mógł tego zrozumieć. Nigdy wcześniej nie widział, by czyjaś wiara przetrwała taką próbę cierpienia. Postanowił użyć jeszcze jednego sposobu, by złamać patriarchę. Miał nadzieję, że przyjaciele Hioba zniechęcą go do tego stopnia, iż wreszcie przestanie on ufać Bogu.
Przyjaciele patriarchy dowiedzieli się o nieszczęściach, które go spotkały. Przybyli, by go pocieszyć, ale nie byli gotowi na to, co zobaczyli. Na widok tak cierpiącego człowieka osłupieli z przerażenia. Ponieważ zwyczajem było, że gospodarz pierwszy zabiera głos, a Hiob cierpiał tak, iż nie mógł mówić, to także i oni milczeli. Przez siedem dni siedzieli w milczeniu, czekając, aż gospodarz pozwoli im przemówić. Wreszcie Hiob zebrał resztki sił i odezwał się.
Nie mam ani chwili wytchnienia. Całe moje ciało przeszywa nieustanny ból. Straciłem wszystko. Moje dzieci nie żyją, moja żona nie chce mnie widzieć, a teraz jeszcze moi przyjaciele zwrócili się przeciwko mnie. Lepiej by było dla mnie, gdybym się nigdy nie urodził.
Czy kiedykolwiek niewinny zginął? Czy prawi bywali zniszczeni? Wyznaj swoje grzechy, a Bóg zdejmie z ciebie tę straszliwą klątwę.
Nie przypominam sobie żadnego celowego grzechu, jaki bym popełnił. Z pewnością moje cierpienie nie jest skutkiem żadnego mojego przestępstwa.
Jak możesz tak mówić? Spójrz na siebie. Z pewnością Bóg słusznie cię karze. Błagaj Go o przebaczenie, a On cię uzdrowi.
Nie wiem, dlaczego mnie to spotkało. Nie wierzę, że to Pan mnie karze.
Powinieneś się wstydzić. Gdybyś wyznał grzech, który przed nami ukrywasz, Bóg cię wysłucha i oszczędzi ci tej straszliwej kary. Gdyby tylko Bóg chciał do ciebie przemówić.
Chciałbym porozmawiać z Bogiem. Jestem pewien, że w Jego oczach jestem bez winy.
Ponieważ jestem najmłodszy w tym gronie, czekałam, aby przemówić jako ostatni. Z pewnością wiesz, Hiobie, że Bóg błogosławi dobrych ludzi, a karze złych. Wyjaśnieniem tego, co cię spotkało, musi być w tobie. To z pewnością twoja wina. Zapewne uczyniłeś coś bardzo złego. W przeciwnym razie, dlaczego Stwórca miałby cię potraktować tak surowo?
Ależ z was pocieszyciele. Próbujecie mówić kłamstwo, a ja wiem, że jestem niewinny. Nie, mówi, nie mówicie też całej prawdy o Bogu. On błogosławi zarówno dobrym, jak i złym. Jedni i drudzy cierpią z powodu zła. Lepiej byście zamilkli. Nawet jeśli Pan zamierza mnie zabić, i tak będę mu ufał.
Hiob nie potrafił wyjaśnić swoim przyjaciołom powodu nieszczęść, które go spotkały. Żona patriarchy i jego przyjaciele nie potrafili spojrzeć na tą sytuację z szerszej perspektywy. Nie mieli pojęcia, co jest prawdziwym powodem cierpień Hioba. Psychiczne cierpienie patriarchy z tego powodu przewyższało nawet jego fizyczny ból oraz emocjonalny ból spowodowany utratą dzieci, sług i majątku.
Hiob także nie rozumiał powodu swojego cierpienia, ale jego wiara w Boga była niezniszczalna. Nawet na dnie rozpaczy i przygnębienia ufał Panu bez względu na wszystko. Wreszcie Bóg przemówił.
Gdzie byłeś, Hiobie, gdy zapadały fundamenty ziemi? Kto wyznaczył jej wymiary? Czy znasz prawa niebios? Wszystko pod niebem należy do mnie i podlega mojej mocy.
Wiem, że Ty jesteś wszechmocny i wszystko podlega Twojej władzy. Mówiłem o sprawach, których nie pojmuję. Wcześniej znałem Cię tylko ze słyszenia, ale teraz ujrzałem Cię na własne oczy.
Hiob poczuł ulgę. Choć przyjaciele go nie rozumieli, Bóg go rozumiał. Przyjaciele nie potrafili go pocieszyć, ale Pan go pocieszył.
Nie mówiliście całej prawdy o mnie. Mój sługa Hiob będzie się za was modlił. Przyjmę jego modlitwę i daruję wam wasze niemądre słowa.
Patriarcha modlił się za swoich przyjaciół. Z czasem Bóg przywrócił Hiobowi utracone dobra, tak, iż był bogatszy niż przedtem. Odzyskał też zdrowie i żył jeszcze wiele lat. Miał też wiele dzieci. Dzięki swej cierpliwości Hiob dowiódł całemu wszechświatu, że Pan jest sprawiedliwy, a szatan kłamie. Mieszkańcy wszechświata przekonali się, że ludzie mogą miłować Boga za to, kim jest, a nie za to, co im daje.
Nie każdy, kto cierpi, jest poddawany próbie, podobnej do tej, jaką przeszedł Hiob, który został wypróbowany na żądanie szatana. Smutek i cierpienie są skutkiem buntu szatana przeciwko prawu Bożemu i Bożej miłości. Historia Hioba mówi nam, że zarówno dobrzy, jak i źli ludzie cierpią. Jedni, jedni i drudzy otrzymują także błogosławieństwa Pana. Ponadto historia ta świadczy, że inicjatorem grzechu i cierpienia jest diabeł. Historia Hioba ukazuje nam dwa różne sposoby reagowania na cierpienie. Podobnie jak przyjaciele patriarchy, możemy winić Stwórcę za zło, które nas spotyka, ale możemy też jak Hiob nauczyć się ufać Bogu bez względu na wszystko. Amen.